Cześć, dzień dobry, witajcie moi mili na kanale Innowacyjnego Domu. Dzisiaj jesteśmy w Zachodniopomorskim, w Dziwnówku i odwiedziliśmy pana Henryka, który ma od nas zainstalowaną przez nas pompę ciepła LG Therma V na czynnik R290. Ten odcinek, który teraz kręcę, jest drugim odcinkiem. Zapraszam Was teraz na wstępie. W prawym górnym rogu macie link do odcinka, gdzie mój tata rozmawia właśnie z panem Henrykiem o tym, dlaczego wybrali tą pompę, dlaczego kotłownia wygląda tak, jak wygląda, co tam jest ciekawego zainstalowanego. A ja dzisiaj właśnie opowiem Wam już bardziej dogłębnie, jak ta instalacja jest zrobiona i po prostu pokażę Wam już wszystkie elementy, które zostały tutaj wykorzystane i te wykorzystane przez nas, i te, które pan Henryk po prostu używa na co dzień. Zapraszam do oglądania. No dobra, no i pierwsze, od czego sobie zaczniemy, to sama pompa ciepła. Jak widzicie, stoi ona, pan Henryk sobie ją zabudował siatką. Dlaczego? No dlatego, żeby dzieci tutaj biegają w okolicy, żeby nie zniszczyły po prostu wymiennika pompy ciepła, bo to są delikatne lamelki. No więc w niczym to nie szkodzi, bo powietrza nie blokuje, a zabezpiecza pompę przed uszkodzeniami. Jak widzicie, <laughs> pompa jest brudna, tutaj leży jakieś po prostu opady z drzew. Jak widzicie, jest zakurzona. Ostatnio ktoś <laughs> napisał w komentarzu, że po co ta pompa takie lamelki ma, to się tylko brudzi i tak dalej. No brudzi się i co z tego? Z daleka tego nie widać. No a z bliska komu to przeszkadza? Przecież nikt chyba <laughs> nie przychodzi pompy czyścić. Jak widzicie, jest stojak innowacyjnego domu, dedykowany typowo właśnie, robiony pod wymiar w zasadzie pod LG-ki na R290. No i tu jeszcze wracam do tyłu tego urządzenia, no bo nie ma tutaj jednej rzeczy, którą zazwyczaj montujemy. Jak widzicie, nie ma zaworów antyzamrożeniowych, a dlaczego ich nie ma, to dowiecie się już w środku. Tutaj nad nami są okna. Tutaj akurat pan Henryk mieszka, bo w ogóle ta pompa ogrzewa jego pensjonat, bo jesteśmy w pensjonacie Astoria właśnie w Dziwnówku. Jeśli chcecie przyjechać nad morze w ładne miejsce, no to zapraszamy serdecznie. Tutaj za tymi oknami pan Henryk mieszka i mówi, że pompy nie słychać, a jest naprawdę blisko. No i z własnego doświadczenia, bo korzystamy z tej pompy u nas w domu, no to jest naprawdę cicha i ten dźwięk z niej jest najzwyczajniej w świecie nieuciążliwy dla ucha. Dobra, wchodzimy do części maszynowni, która jest zbudowana przez Innowacyjny Dom. No i co? Zaczniemy od tej części, a potem przejdziemy dalej i pokażę resztę elementów. Natomiast tak, no pierwsze co tutaj widać to urządzenie, które widzicie u nas na kanale pierwszy raz. Jest to bufor ciepła Couton. Jest on zamontowany tutaj na życzenie pana Henryka. Dlaczego? No dlatego, że Budowa tego bufora jest inna niż budowa standardowych buforów. No są tutaj w środku po prostu takie prowadnice. Pan Henryk mówi z własnego doświadczenia, że między 1 a 1,5 stopnia różnicy, jeśli chodzi o temperaturę w tym buforze jest. Teraz też na ekranie wyświetlają się Wam przebitki ze strony Kołtona, gdzie po prostu jest pokazane, jak dokładnie ten bufor działa. Tu zaraz za buforem mamy grupę bezpieczeństwa CO. Jest to grupa Ferro i mamy tutaj też naczynie przeponowe CO 24 litry. Jest to naczynie IBO. Generalnie tutaj, jak widzicie, podłączenia są tego bufora na rurach karbowanych, elastycznych. No i co tutaj widać? Jest pierwsza skrzynka, jest to skrzynka z Thermateka. Dlaczego? Dlatego, że tu poniżej widać mamy system UPS. I dlatego też mówiłem Wam, jak byliśmy jeszcze na zewnątrz, że nie ma tutaj zaworów antyzamrożeniowych, bo po prostu nie musi ich być. Jak działa ten system? No, działa on generalnie tak, że jeśli mamy zanik napięcia na sieci, to akumulator, który jest schowany tutaj, zasila tą 12-woltową pompkę. Tu jest taki bypass. No i po prostu woda sobie krąży między budynkiem a pompą, czyli no nie zamarza. Ok, przechodzimy do drugiej skrzynki. Jest to skrzynka z zabezpieczeniami i standardowo jest to skrzynka z podlicznikiem. Jak widzicie, mamy tutaj 572 kWh, a dzisiaj jest 14 grudnia i tutaj pan Henryk zapisał, bo pompa w sumie wcześniej była tylko testowana, że tak powiem, no a tak pełną parą grzeje tak naprawdę od tygodnia. No i tydzień temu było to zużycie 334, no i wychodzi nam średnia dobowa za ostatnie 7 dni. Przy temperaturze między 0 a 3-4 stopnie, raczej mrozów nie było, wychodzi średnia 34 kWh na dobę. Ogólnie jeśli chodzi o sam budynek, bo też jak oglądaliście poprzedni odcinek, to słyszeliście, ale ja też tak na szybko teraz powiem. Mamy tutaj co? 300 metrów powierzchni użytkowej, w tym 100 jest ogrzewane, a 200 jest tylko dogrzewane, bo tak jak mówiłem, jest to pensjonat. No, jak wiecie, zapewne nad morzem zbyt dużo ludzi zimą nie ma. Pompa nie grzeje też ciepłej wody użytkowej, czyli nie ma tutaj centralnego rozprowadzenia ciepłej wody użytkowej. Okna są dwuszybowe, na ścianie jest 10 cm styropianu grafitowego. Jesteśmy, tu pan Henryk mówił chyba 120 albo 150 metrów od linii brzegowej. No i ten wiatr daje tutaj we znaki, jest naprawdę zimno. Teoretycznie aktualnie na zewnątrz jest 0 stopni, ale naprawdę odczuwalne jest, ja wiem, z minus 5, minus 6. Bardzo mocno czuć ten morski klimat. Mówiłem, że nie ma ciepłej wody użytkowej, no ale jest zawór trójdrogowy. To po co on jest w takim razie? No póki co jest po nic, no zainstalowaliśmy go po to, że w przyszłości, jeśli pan Henryk będzie chciał postawić tutaj zasobnik, no to będzie łatwo po prostu ten zasobnik dostawić, nie trzeba będzie już kombinować, po prostu on już jest No i dobrze, że jest po prostu niewykorzystany. Koszt nieduży, a klient <laughs> zadowolony. Dalej, jak się zagłębię, mamy tutaj separator magnetyczny. Jest to separator Caleffi DirtMag. Jest to separator mosiężny. Z naszego doświadczenia no, bardzo dobre przepływy mają te separatory, a LG wymaga dobrych przepływów. No więc takie do propanówek LG separatory stosujemy. Nie wspomniałem Wam, no ale to chyba widać, że jest tutaj kauczukowa otulina rur. No i mamy też pompę, jest to pompa CO, jest to pompa Afriso. Przechodzę kawałeczek dalej. Widać tutaj tak czujniczek, znaczy jest to czujniczek moduł Wi-Fi do obsługi pompy LG. No i sam Hydrobox, który widać mój cień, widzę. Jest to sam Hydrobox, który jest w sumie całkiem nietypowy. Dlaczego? No bo nie ma sterownika. Jest to rozwiązanie w sumie rzadko stosowane, rzadko przez klientów wykorzystywane, ale pamiętajcie, że w każdej pompie LG ten sterownik, który tutaj jest, można przenieść do środka. No i żeby tą pompę obsługiwać, no oprócz oczywiście samej aplikacji, to jeszcze, że tak powiem, manualnie na sterowniku, to ten sterownik można kablowo przenieść do środka budynku. No i co? Całokształt wygląda w sumie tak. Mamy tutaj wszystko, co powiedziałem. Tak jeszcze z większej odległości pokażę. No i teraz przechodzimy do tego, co jeszcze pan Henryk tutaj ma. No co, mamy tutaj Sofar Solar, jest to magazyn energii, nie montowany był on przez nas, a z drugiej strony jest jeszcze falownik, jest to falownik hybrydowy Sofara. Przesuwam się kawałeczek dalej i oczom ukazuje nam się nasz aparat, ale ukazuje się też kocioł. Jest to kocioł olejowy Buderus. Tutaj pan Henryk mówił, że rocznie dla tego pensjonatu no, schodziło między 3,5 a 5,5 tysiąca litrów. No i ten kocioł został, no bo po co go demontować, jest sprawny, działa i może pracować w hybrydzie z pompą ciepła. I tak też tutaj jest zrobione. Nie jest to hybryda taka automatyczna w pełni, tylko po prostu pan Henryk może ten kocioł włączyć, wcale nie musi tego robić, natomiast nie musi nic więcej specjalnego kombinować. Jak widzicie, trochę tutaj w tej kotłowni nakombinowane jest. No i jest tutaj jeszcze jedna rzecz, w zasadzie dwie, i są to takie stacje. To jest stacja filtrująca. Ja Wam tutaj pokażę tabliczkę, jakbyście sobie chcieli poszukać, co to dokładnie jest. Wiem, że tutaj jest jakiś filtr jonowy i jest filtr węglowy. Tu generalnie podobno są filtrowane metale ciężkie, są filtrowane wszelkie zanieczyszczenia wody i pierwiastki niepożądane, które w wodzie nie powinny się znajdować. A tutaj zaraz obok jest zmiękczacz. I tutaj fajna rzecz jest w ogóle taka, że no jesteśmy cały czas w pensjonacie, że pan Henryk po prostu zamontował to u siebie w pensjonacie. No i jego goście również mają bardzo fajną, bardzo dobrą wodę, którą śmiało można po prostu z kranu pić, dlatego że no jest ona przefiltrowana, jest ona zmiękczona. No i tutaj mamy jeszcze co? Sterylizator UV, czyli pan Henryk pozbywa się dodatkowo wszelkich wirusów i bakterii, które w wodzie mogą się znaleźć. Wracając jeszcze do tej części, gdzie jest nasza instalacja, no to jesteśmy, tak jak mówiłem, w okolicy Szczecina, bo innowacyjny dom działa w całej Polsce. Jest tu pompa LG R290 odebrana przez serwis LG i to serwis LG zajmuje się opieką gwarancyjną, przeglądami, serwisem tej właśnie pompy ciepła. Widzicie też rozwiązania nietypowe, których wcześniej u nas nie było, no dlatego, że moi drodzy, jeśli czegoś potrzebujecie konkretnego, to nie jest tak, że my działamy na jakimś schemacie, że mamy schemat i każda instalacja musi wyglądać tak, a nie inaczej. No, jeśli będziecie chcieli, to zamontujemy do tego po prostu, co wy potrzebujecie, albo po prostu, co wy byście chcieli, bo nie wiem, macie znajomego, któremu sprawdza się na przykład nie taki separator magnetyczny Caleffi, tylko on ma Flamco, ten 2 w 1, gdzie zastosowany jest również separator powietrza, nie tylko separator magnetyczny do zanieczyszczeń wody, no to taki też możemy na Wasze życzenie zamontować. Może chcecie mieć i tego UPS-a, i zawory antyzamrożeniowe, to również jest do zrobienia. Może chcecie tylko zawory antyzamrożeniowe. No konfiguracji jest naprawdę dużo. Staramy się dla Was te instalacje robić tak, żebyście byli z nich jak najbardziej zadowoleni. No i co? To chyba na dzisiaj by było wszystko. Mam nadzieję, że pokazałem wszystko, co powinienem pokazać. Aha, tu jeszcze za okienkiem chyba nie widzieliście. No stoi właśnie ta pompa ciepła. Także dziękuję Wam za oglądanie dzisiaj. No i do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych odcinkach.